Hejka! Hejka!
Tu jest super atmosfera. W ogóle odkąd zaparkowaliśmy samochód, to każdy nas witał, serdeczne uśmiechy. Jakoś tak, nie wiem, ja się dobrze czuję od razu, jak przyjechałam.
Jak zwykle bawię się bardzo fantastycznie. Ciekawi goście, wspaniałe filmy i sporo różnych innych wydarzeń towarzyszących.
Nie, jest super. Atmosfera jest bardzo rodzinna.
Psy są zadowolone, myślę, że dzieci również.
I bardzo fajnie jest właśnie to, że jest i dla dzieci, i dla dorosłych coś.
No to jest po prostu nasze dziecko. Z roku na rok jest to dziecko coraz bardziej piękne i coraz bardziej dojrzałe. Wspieramy festiwal i tak jak powiedziała Madzia, 16. edycja, 17. edycja, no i tak już do końca.
Jeżeli ktokolwiek ma jakiekolwiek ciągotki do podróży i posmakowania wolności, to wydaje mi się, że sama interakcja z ludźmi wydaje mi się, że jest najciekawszą rzeczą i wymiana doświadczeniami.
Właśnie przyjechałyśmy i żałujemy, że nie jesteśmy od początku w tym roku. Będziemy więcej korzystać, bo mamy więcej czasu na to, żeby zobaczyć wszystkie filmy, spotkania i wziąć udział w warsztatach dla dzieciaków.
Super, jest naprawdę bardzo miła atmosfera. W ogóle tak ja zazwyczaj się bardzo stresuję przed takimi wystąpieniami. Tutaj było jakoś tak bardziej przyjemnie i tak rodzinnie, także tutaj dziękuję bardzo za zaproszenie.
Nie byłem pewien, jak to będzie, a zdaje się, że naprawdę było to przyjęte bardzo pozytywnie i bardzo dobrze. Wszyscy tutaj są, myślę, w dobrych nastrojach, jest super.
Od wczoraj uczestniczę od pierwszej minuty festiwalu, także już zdążyłem obejrzeć kilka filmów, a właśnie wystąpiłem jako prelegent i opowiedziałem o tym, jak zdobyłem koronę Europy w 11 miesięcy.
Jesteśmy aktywistami klimatycznymi, więc opowiadaliśmy o tym, jak widzieliśmy dewastację świata podczas swojej podróży. Opowiadaliśmy o tym, jak odpowiedzialnie wobec naszego psa i wszystkich innych ludzi i też psów podróżować wspólnie, żeby to sprawiało psu frajdę.
Opowiadałam o meksykańskim Dniu Zmarłych, o Dia de Muertos, o tym, jak spędza się ten dzień, jakie mity narosły wokół tego święta i o tym, jak osobiście dla mnie ważne było to święto, czyli generalnie o magii Dia de Muertos.
Zostałam właśnie pierwszą kobietą, która zjechała z tego szczytu. O całej wyprawie, jak tam w tym pokazywaliśmy na trekkingu, podczas tego trekkingu, jak to wyglądało, jak wygląda tam życie, życie w bazie. Udało się nam zdobyć ten szczyt, ten cel i później zjechać z niego na nartach.
Bawię się super, nie wiedziałam, że da się zrobić taką super imprezę w kinie. Masa ludzi, super energia i w ogóle ta muzyka przed kinem to jest w ogóle Szał.
Cieszę się, że wspólnie mogliśmy świętować Międzynarodowy Dzień Krajobrazu i wspólnie docenić lokalność, bo takie było hasło przewodnie tegorocznego święta. W trakcie spaceru geograficznego czytaliśmy krajobraz, sprawdzaliśmy, co takiego o przeszłości mówi nam Grojec i jego najbliższa okolica.
To, co się przez te wszystkie lata na festiwalu nie zmienia, to atmosfera i ta 16. edycja po raz kolejny to potwierdziła.
Jesteśmy na festiwalu Adrenalinium jako Pomarańczowa Energia, czyli program, który wspiera dzieci i młodzież w kryzysie psychologicznym. Za każdym razem sam festiwal Adrenalinium, ale także Święto Pomarańczowej Energii, które już tak się utarło i myślę, że tak zostanie, jest organizowane w tym samym czasie co Adrenalinium, łącznie z Adrenalinium. Daje dużo dobrej energii pomarańczowej na kolejne miesiące do pracy, do działania, do tego, żeby robić dużo dobrego.
I dzieci tak aktywnie brały udział i tak nie trzeba było ich jakoś namawiać, takie były bardzo chętne do zabawy.
I bardzo obcykane w temacie natury, bo jako pierwsze dzieci, a już tych koncertów trochę zagraliśmy po Polsce, wiedziały, ile pięter ma las. I dokładnie znają nazwy i o co chodzi w tych piętrach lasu, więc naprawdę szacun.
Tak. No i śpiewają też tak głośno, nie?
Żywiec górą. Bardzo głośno.
Śpiewają, tańczą. Bardzo.
Nie mamy co tu robić właściwie. <laughs> Rozśpiewana ekipa.
Właściwie. Właściwie.
<laughs>
Serdecznie zapraszamy na następny festiwal górski. To jest piękna inicjatywa. Przebywajcie!